Po pierwsze, nagroda pomogła mi bardzo finansowo, no i oczywiście wyróżniła mnie, ale myślę, że dała mi też pewną swobodę robienia rzeczy, na które mam ochotę i taką satysfakcję nie robienia tych rzeczy, na które nie mam ochoty. Po prostu upewniła mnie w tym, że podążam właściwą ścieżką. Wybory twórcze nie zawsze są łatwe. Mnóstwo w tym wahania i walki. Dlatego fajnie jest po prostu poczuć w którymś momencie, że te wybory były trafne i że ludzie odbierają to w sposób pozytywny. Nie każdy projekt jest dla mnie trójwymiarowym obrazem. Niektóre projekty są bardziej funkcjonalne, ale rzeczywiście w najnowszej kolekcji TRN pozwoliłam sobie na powrót do moich korzeni i do tej malarskiej bazy. I rzeczywiście ten projekt jest takim wizualnym szaleństwem i spełnieniem jakichś moich prywatnych pragnień. Inspiracja to nie jest do końca może trafione słowo, bardziej chodzi o jakiś rodzaj pokrewieństwa w pewnym postrzeganiu. Jest to rodzaj obsesji, która właśnie jest obsesją malarza i polega na tym, że widzi się świat jako kompozycję, jako zbiór form, kształtów, również znaków, które proszą się o odczytanie. To może można porównać metaforycznie do takiej sytuacji, w której wyjmuje się z rzeki kamienie, starannie się je ogląda, odkłada, selekcjonuje i na podstawie tych zbiorów i tych kompozycji stara się dowiedzieć czegoś o rzece, a być może nawet o ziemi. Myślę, że czerń i biel wystarczyłaby mi do tego, żeby opowiedzieć o tym, o co mi chodzi, ale robiąc tak, pozbawiłabym się radości, bo jednak w tym kolorze jest jakaś niesamowita moc i energia, więc pozwalam sobie na to szaleństwo kolorów i na tą frajdę.
Układ odnosi się z jednej strony do takiego myślenia malarskiego, do pewnej kompozycji, do sytuacji, w której spotykają się formy, kształty, przedmioty, ale też ludzie. Z drugiej strony ma to też wymiar metaforyczny. Jest to moja próba ułożenia się z obecną sytuacją, z pandemią, która z jednej strony nam odebrała przyjemność na przykład bycia razem i bycia w otwarciu, ale chciałam też wyciągnąć z tego coś pozytywnego i skorzystałam z tej możliwości, z tej zamkniętej sytuacji w kontenerze, żeby zrobić pracę, która jest po prostu przestrzennym obrazem. Zapraszam wszystkich na moją wystawę Układ kolekcji Teren w ramach Łódź Design Festival, którą właśnie kończymy przygotowywać. Będzie ją można oglądać od 14 do 23 maja na rynku łódzkiej Manufaktury.